Siemanko, dzień dobry. Obiecałem wam, że wrócimy na tą budowę i wróciliśmy. W sumie to wtedy jeszcze daleko nie pojechaliśmy, ale mówiłem, że z filmem wrócimy. Pamiętacie tą budowę doskonale, całkiem niedawno. Tutaj temat rozwojowy, dokładamy taras, taras z płyt tarasowych i z płyt najazdowych, które mogą być wykorzystane na taras, jak i na najazd. Czym one się różnią? Za chwilę zobaczycie, to jest taki dosyć ciekawy, ciekawy myk, mało kto tym wie, a jest i działa. Płyty są Semmelrocka. Tutaj sobie przygotowujemy dosłownie normalnie podłoże, jak zawsze, standardowo. Poziomujemy sobie rurkami, zagęszczamy, ściągamy ładnie łatą. Taras będzie nieduży, bo to jest, tak jak mówiłem, temat rozwojowy. W którą stronę pójdziemy, w lewo czy do przodu, w prawo, tego jeszcze nie wiemy. Dlatego Wam pokażemy z, na razie z tych prac, co do tej pory zrobiliśmy. To jest zwykła płyta tarasowa. Zwróćcie uwagę na te dystanse, a to jest właśnie płyta typu właśnie pod najazd. I to jest płyta PaveLock System od Semmelrocka. I to właśnie ma powodować klinowanie się płyt, niweluje po prostu przemieszczanie i dlatego nadaje się to ładnie na podjazd, bo tak naprawdę zwykłe płyty się kładzie na, na podjazdy, zwykłe płyty tarasowe i po prostu mało kto tym wie, no to też działa, tylko ten właśnie system zapobiega przesuwaniu, przemieszczaniu się i pękaniu nawet płyt, odpryskiwaniu. I tak tu widzicie teraz, mieliśmy okazję wypożyczyć sprzęt od, od Catchshifta, trolley. Praktycznie nic nie podnosimy, nie, nie dotykamy płyt w ogóle, nie, ma, nie musimy nic zrobić z tymi płytami poza tym, że trzymamy kierownicę, sterujemy, gdzie płyta ma być położona. I to jest właśnie cała zaleta tego urządzenia. Nie, nie często kładzieć takie płyty, ale jeżeli macie podjazd z takich płyt, a jest tego coraz więcej, ludzie coraz częściej właśnie wybierają sobie takie płyty. I tą płytę, którą tu właśnie widzicie, to jest właśnie płyta najazdowa z PaveLock System. Tu doskonale widać, ma dużo właśnie tych dystansów, o, o tym mówię właśnie, o tych odstępkach. One się klinują, naprowadzają, przez to się właśnie klinują. Tu widzicie, właśnie to o tym mówiłem, nie musi być idealnie prosto, równo, wystarczy po prostu pomału z głową to zrobić, kładziecie. Zasięg ramienia można skrócić, wydłużyć. Oczywiście to ma jakieś tam swoje granice. Tu macie dokładnie, o, do, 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 dosłownie widzieliście różnicę pomiędzy tarasową płytą a płytą z PaveLock System, który się nadaje na, na podjazd. Tu w, w użyciu Mickey, mała wymiana kostki, wyszczerbiona. To jeszcze możemy zobaczyć, jak właśnie powiedziałem, że Mickey sobie spokojnie poradzi z tymi płytami i tak samo możemy sobie w taki sposób radzić. Szybki, krótki filmik, temat rozwojowy, tam pewnie jeszcze wrócimy. Na razie.